Zjedź w prawo.
Jak widzicie, wylądowałem w Sosnowcu. Jest to najdalsza robota, której się podjąłem i pierwsza czysto z internetu. A co tutaj jest do zrobienia? Już Wam pokazuję. Oprócz tego salonu, znaczy salonu, ogólnie no cały parter idzie w płytkach. Jak na razie to tu jest wszystko zagracone, bo inwestor musiał już sprzedać mieszkanie. No i tutaj większość jest już gratów po prostu zwieziona. Więc cały parter idzie w takich płytkach 60 na 60. To jest Lapatto, taki szary. Co tu jest jeszcze? Aha, jeżeli chodzi o parter, to jest taka rzecz, że jakby to powiedzieć, od tamtąd inaczej. W teorii cały parter powinien być w jednym poziomie, ale jest troszkę źle albo za wysoko zamontowane tutaj te okno i ono jest 1,5 centymetra no, wystawione do góry. Ta krawędź jest 1,5 centymetra, a inwestor chce mieć tą krawędź zlicowaną z płytką. Więc mniej więcej tutaj od tych schodów doszliśmy do wniosku, że troszkę tamto do góry będzie podniesione, a żeby nie ładować kleju po całości naprawdę tak grubo, to powiedzmy na odległości, bo ja wiem ile tutaj jest 2,5 metra, stąd do okna będzie tak delikatnie do góry podjechane. I tak, tutaj już sobie troszkę porobiłem. Jest łazieneczka. To jest jedna z dwóch. I co tutaj było zrobione? Oprócz tego, że odpływ liniowy został zalany, standardowo była tutaj dziura zrobiona, jest odpływ. I teraz tak, co jest niestandardowe, przynajmniej niestandardowe dla mnie, nie ma tutaj koperty robionej, jest zrobiony spadek w jedną stronę, listwa spadkowa i tutaj sobie dałem miejsce na płytkę, czyli odpływ jest dosunięty, będzie dosunięty powiedzmy do tej ściany. Tak to wyszło. Fakt, mógł być dłuższy odpływ powiedzmy po długości, po całości tego Koperty, znaczy koperty, brodzika, tak to nazwijmy. No ale taki miałem, trzeba było to wypośrodkować, więc tak to wyszło. No ale nie wyszło to najgorzej, jeżeli chodzi o brak koperty, a już tym bardziej przy płytkach drewnopodobnych, no to wychodzi to lepiej. Tutaj postawiłem ściankę, żeby była wnęka, bo jako taką dolna łazienka jest, nazwijmy to tak, łazienką szefowej i to wszystko tutaj sobie projektuje szefowa i wymyśla, więc tutaj jest wnęka. Jak na razie mam to zrobione pierwszy raz hydro, więc tutaj jeszcze pójdą zaraz mankiety i takie pierdółki, żeby to podokańczać do podtynki. Tutaj jest co? No kibelek był do zabudowy. Cała łazienka jest w tynku cementowo-wapiennym, który naprawdę trzeba było mocno zagruntować, bo to było tak sypiące się. No ale co zrobić? Jest to zagruntowane. Tutaj dla dociekliwych jest cała płytka przyklejona, bo te płytki są takie, no niby to jest gres, ale one są kruche i stwierdziłem, że wytnę sobie jutro po prostu tą elkę. Nie chcę ryzykować, żeby coś pękło czy coś w tym stylu. Płytki są, nazwijmy to, kruchawe, ale bardzo fajne do ukosowania. To jest akurat fajne. No i tak to wychodzi, no. To jest spoko. Tu jeszcze był robiony sufit. Jak na razie mam go tylko i wyłącznie powiedzmy pofugowany i tyle. Tutaj sobie zostawiłem miejsce takie 2 mm, bo tutaj oczywiście pójdą taśmy, gładź po całości i tak dalej. No i życzeniem klientki było to, żeby płytka była cała u góry, a docinka tutaj jest plus minus te 12 cm jest na dole. Tak to wygląda. Nic specjalnego. Jakby nie było, no to zrobiłem dzisiaj, czyli wszystkie te, powiedzmy, ścienne płyteczki to jest zrobione od godziny 7:30 do 16:00, coś takiego. Teraz jeszcze sobie wyszlifuję geberit, pewnie go jeszcze przykleję. I teraz co tu jest jeszcze do zrobienia? Na piętrze jest naprawdę fajna łazienka. Tutaj w ogóle jest jeszcze jedna ekipa, która robi poddasza. Tak wygląda łazieneczka. Nie pamiętam, ile tu jest dokładnie metrów. Tutaj jeszcze chłopaki dzisiaj coś sobie gipsowały. Tutaj no się dziwny układ, bo raz szlifują, potem gipsują i no ale dobra, to nie jest moja robota, niech sobie robią jak chcą. I co ja tutaj mam do zrobienia?
Tutaj jest tak. Tak wygląda odpływ, znaczy odpływ, no, kabina. A w sumie nie kabina, bo tutaj będzie tylko i wyłącznie szyba. Mniej więcej tak jak jest zostawiona ta dziura na odpływ, tutaj będzie murowana ścianka, tak żeby zlicować ją powiedzmy z tą baterią. Więc ona tu będzie wystawiona, szyba będzie do niej dostawiona i się będzie wchodziło z boku. Tutaj powstanie wnęka, z której będą robione szafki, półki. Tyle, że ja już jako tako tego nie robię, bo to już będzie działka stolarza. Wielgachne lustro. I co tu jest jeszcze? W ogóle płytki. Taka niestandardowa łazienka, bo tak, na większości ścian będzie beż 30 na 60, a druga połowa łazienki będzie powiedzmy, że w zieleniach, czyli ja już gdzieś kładłem tą płytkę, więc taka zieleń, taki dekor. Już Wam zaraz pokażę, gdzie co będzie szło. A na podłogę idzie 60. Taki beżyk. I teraz tak. Podłoga, tak jak mówię, w beżu. Identycznie będzie zrobiony odpływ, czyli będzie listwa spadkowa. Sam odpływ będzie przy ścianie. I teraz tak. Ten zielony dekor, powiedzmy, że będzie szedł dotąd, czyli od narożnika do końca tak jakby szyby. Później zielone, mniej więcej dotąd. Też to wyjdzie z linii szyby. Na tej ściance też zielone. Więc taki, nazwijmy to, ciemny prysznic wyjdzie. Geberit i ta reszta ścianki wychodzi w beżu. Tutaj będzie ta wanna wolno stojąca. Za wanną będzie zielona ściana. To chyba będzie w beżu. To jest na pewno w beżu. I ta cała ściana jest w beżu. Tak to mniej więcej wygląda. Wszędzie są podtynki już porobione, więc nawet to fajnie będzie wyglądało. No jest to duże. Nie pamiętam faktycznie, ile tutaj jest metrów po podłodze, ale jest to duża, ładna łazienka. Z tym, że troszkę tu będzie ciemny kąt. Ale tak sobie ta łazienka już jest, powiedzmy, że szefa. Dolna szefowej, a ta już będzie szefa. Więc co jest fajne, ani jeden, ani drugi nie wchodzi w kwestię gustów w drugich łazienkach, tak powiedzmy. Jak ktoś sobie tak wymyślił, tak to jest robione, więc to jest o tyle fajne.
I jeszcze się dowiedziałem, że tutaj ten korytarz też będzie w płytkach, więc troszkę tego tutaj mam. A no troszkę daleko tutaj jest jeździć, więc o kurczę, ale to jest wysoki schód. Więc no długo, długo tu będę pracował, znaczy długo, długo w sensie godzinowym, ale chciałbym wam zrobić też coś takiego, że pokażę wam, czy przedstawię wam, ile powiedzmy kosztuje łazienka ta dolna, ile kosztuje łazienka górna w sensie materiałowym, czyli na przykład ile poszło kasy na materiał od stanu, nazwijmy to deweloperskiego, bo mam porobione zdjęcie, jak to wyglądało z chwilą mojego wejścia i ile powiedzmy kasy poszło w materiale, żeby to właśnie wykończyć od A do Z. No i to samo u góry. I dodatkowo wam przedstawię, ile ja za to wziąłem. Jeżeli chcecie się zabawić w zgadywankę, to podam wam za chwilę metraże dolnej i górnej łazienki, a jeżeli chodzi o korytarz czy parter, to napiszcie, ile kosztuje metr kwadratowy u was, przykładowo ułożenia płytki 60 na 60, bo naprawdę nie pamiętam, ile tutaj jest metrów kwadratowych, ale tak jak mówię, za chwilę wam to napiszę, wam się to wyświetli i tak jak mówię, chcę, żebyście wiedzieli, ile przykładowo kosztuje mała łazienka, duża łazienka i zobaczymy, czy faktycznie jestem drogi, czy nie jestem drogi. Taka w miarę taka ciekawostka. Tak jak na poprzedniej robocie chciałem pokazać, ile czasu zajmuje zrobienie tych schodów z tarasem z granitu. Tak tutaj wam chcę przedstawić, powiedzmy, takie realne koszta. Oczywiście czas też podam, bo to też się liczy. Więc mam nadzieję, że to będzie taka ciekawostka, jeżeli chodzi o filmy z tej roboty. Dobrze, nie ma co przedłużać. Pogoda jest. Ja idę szlifować płytki na Geberit, a my widzimy się w następnym odcinku. Na razie.